Halo, halo, dzień dobry. No słuchajcie, co by pchnąć trochę fabułę do przodu, to sobie przegrałam dwa dni. Ale to były nudne dwa dni, praktycznie nic się nie działo. Jedyne, co się wydarzyło, to to, że Cieszysław się dostał na studia. I to słuchajcie, na studia prestiżowe. Tak, na informatykę. Jestem z niego mega dumna. Natomiast zastanawia mnie jedna rzecz. Dlatego, że kolega przyjaciel nasz tutaj siedzący, Ciesiu Lesiu, Lesiu Ciesiu, to on ma ogólnie rzecz biorąc trzy punkty grania w gry wideo i czwarty punkt programowania. Więc na studia prestiżowe to jest trochę mało chyba. Z tego, co ja sprawdzałam, jak testowałam ostatnie czasy studia prestiżowe, to było to tak, że żeby się dostać tak z marszu, jakby zaczynając grę nowym simem na, na poziomie młodego dorosłego, no to oni musieli mieć pięć lub wyżej danej umiejętności, żeby się na prestiżowy dostać. A on tu ma trzy i cztery, ale za to ma skubane szóstkę w szkole i tą szkołę wcześniej skończył. I może dlatego się na te prestiżowe studia dostał. Hmm, tak sobie kminię. Czy to ma sens? Chyba ma sens. Jest to fajne, podoba mi się to. A co dzisiaj? Dzisiaj, słuchajcie, mamy jeszcze jeden dzień taki luźniejszy do przegrania, a jutro są urodziny Artemii i Cieśka. I te urodziny sobie zrobimy w specjalnym miejscu. W pewnym, powiedzmy, starym kościele. <laughs> Jakkolwiek to brzmi. Dlatego, że Brian specjalnie dla mnie zrobił taką miejscówę, bo chciałam urządzić najpierw tylko Artemii urodziny w tamtym miejscu, ale z racji tego, że Artemia i Ciesiek są praktycznie nierozłączni, to jakby no dobrze im będzie zrobić te urodziny razem. I zrobił mi takie miejsce, które wygląda jak, yy, tak, stary kościół, tylko że jest klubem. No, mam nadzieję, że mnie skancelują. <laughs> Tak w skrócie. O, yy, i ogólnie to wzięłam się tutaj za Amadeusza, żeby on troszeczkę rzeczy tu ponaprawiał, bo to wygląda jak kupa. I jest dzisiaj dzień dla rodziny. Jest dwunasta pięćdziesiąt sześć, dzień dla rodziny. Także dzisiaj wszyscy sprzątają, robią grille, aczkolwiek wy nie macie grilla, macie siedemset dwadzieścia dwa simoleony. I to jest dramat. Artemia jest w szkole i Artemia niech się uczy pilnie i ta druga małpa też.
No i tak. Pytaliście też mnie o Dziesie w y, nawiązaniu do ostatniego odcinka. Czy ja zamierzam tutaj jej dać jakąś aspirację nową? Nie, nie zamierzam. Nie zamierzam, dlatego że już ta simka renesansu u niej mnie tak wykończyła psychicznie i jakby gameplayowo, że stwierdziłam, że mam to w nosie i już będzie do końca życia miała tą aspirację ukończoną i nie będę jej robić nic nowego. A Dziesia to Dziesia, ona się zajmie tam swoimi rzeczami, będzie sobie biegała, będzie sobie coś robiła. Teraz trochę uwagi chciałabym poświęcić temu kolesiowi tutaj naszemu. Trzy skecze musi wykonać. Wow, a on to już praktycznie... To już jest twoja ostatnia ścieżka? <gasps> Tak! Ojo! No dobra, to się skupimy trochę na, Ma- na Amadeuszu. Może on sobie też skończy. Wykonaj sketch. Katastrofalna fryzura. Nie mogę przestać o tym myśleć i muszę zapytać. Wow! Tak, z miłą chęcią. No dobrze, to zamieszkaj z nami. Wow! Roma z nami zamieszkała. Super sprawa to jest. A co to jest? Krzątań... What? Pora na kasę za pięćset simoleonów na działaniach związanych z wewnętrzną harmonią, zdobądź sławę z powodu dbania o siebie. Zostań częstym bywalcem spa, utrzymaj status stałego klienta. Roma, masz bardzo beznadziejną aspirację. Ale moment, ja bym się chciała dowiedzieć, skoro już z nami zamieszkałaś, brudasie jeden skończony, widać, że Wazowska, <laughs> to ja bym się chciała trochę więcej o tobie dowiedzieć. A ty, Cieszysław, Cieszysław, lekcje odrobione. Przystąp do egzaminu końcowego, praca domowa nie zaczęte. Co to jest? Za dwadzieścia jeden godzin zasady programowania. Mordeczko moja piękna, y, to odrób pracę domową. Gdzie to jest ta praca? Kurde, balans. Tutaj. Yy, bezpieczeństwo... W... Nie. To jest to? Nie, zasady programowania, tak? Tak. To se odrób te zasady programowania. A o Romie chciałabym się trochę więcej dowiedzieć. Bo skoro już Roma tutaj wyszła z propozycją zamieszkania razem, to byłoby bardzo miło, gdyby no, oni wzięli ślubiks i się jak najszybciej stąd wynieśli. Przynajmniej minimalna ilość simów będzie wtedy. Żebym ja mogła się czuć swobodniej, żeby mi się dobrze grało. Ale w kwestii Romy, ona lubi sprawność fizyczną, ma umiejętności komediowe na jeden, majsterkowanie dwa, gotowanie pięć, czyli lubi gotować. Granie w gry wideo jeden, złośliwość dwa, umiejętności taneczne jeden. Czyli jak na razie faktycznie wychodzi na to, że gotować lubi, a pokaż mi, ulala, Amadeusz czuje, że zaloty Simki o imieniu Dziesława zawróciły mu w głowie. Teraz ptaki zdają się śpiewać radośnie, a słońce świeci nieco jaśniej. Jak romantycznie, czy można powiedzieć, że Amadeusz lubi flirtowanie? Tak, no to jest kurde flirciarz taki, że, he, że ho, ho. Dobra, Romcia, Uwielbiasz naturę, jesteś kreatywna, masz obawy przed śmiercią. Okej. Okay. Członkowstwo spa i jesteś głupkiem. Czy Merkuria powinna zaprosić ze szkoły koleżankę o imieniu Marica? Tak, Jezus, to jest najlepsza psia psiła po prostu. Dobrze, Roma, to ja bym chciała, żebyś ty znalazła sobie pracę. Ewentualnie może też poszła... Nie, na studia nie pójdziesz, bo mi się nie chce tobą zajmować. Już wystarczy, że moje dwa, dwie mordy poszły, idą na studia. Eee, gdzie to będzie? Praca, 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 praca. Boże, tu. Znajdź pracę. <clears throat> Czwarty poziom programowania, idealnie. Dziewiąty poziom gotowania, u Amadeuszka, super. Dobra, Roma, weź sobie serce moje kuchmistrzyni. Skoro już lubisz gotowanie, to gotuj i bądź szczęśliwa. Na razie niestety będziesz musiała spać na dole, bo nie ma dla ciebie nigdzie indziej miejsca. Trochę sadgę, ale no cóż, no. Takie życie. Gustaw Bjergsen, słucham. Doskonałe wyniki Artemia, twoje oceny zrobiły na mnie wrażenie. Uważam, że należy ci się przedterminowe ukończenie szkoły. Co ty na to? Ja na to jak na lato, stary. Dziękuję. Super. Otrzymano dyplom. Czekaj, to stój. Zanim pójdziesz spać, złóż sobie od razu podanie na studia Arti. Uniwersytet, weź udział w rekrutacji. Genialnie, Artemia jest odpowiedzialna. Wszyscy się cieszymy. Kim ja jestem? Nie wiem, kim chcę zostać, kiedy dorosnę, a wszyscy moi przyjaciele już się zdecydowali, jak mam dokonać wyboru. To nie ty dokonujesz wyboru, Merkuria, tylko ja! <laughs> I mówię ci, że będziesz albo ekologiem, albo lekarzem, so y, jeszcze masz czas. <laughs> Dzięki, Ciesiu, że mnie wspierasz. Dobra, Artemia, jak złożysz podanie na studia, to od razu weź sobie złóż podanie o stypendia i kolejne jeszcze o stypendia. I przede wszystkim Copperdale moim dom, ble, Copperdale moim domem i tam jeszcze z pomocną dłoń. Tak, dokładnie. Ty, mordeczko. A ty byś też coś może poodkurzał albo coś? Czy jest coś, co, co trzeba naprawić? Bo robienie prania się chyba też liczy jako... Ul... Nie, ulepsz... Nie. Nie. To jest co? Nie. E, robienie prania się też chyba liczy jako sprzątanie. To idź, możesz robić pranie. Włóż do pralki. Tak. I wszyscy będą zadowoleni. Bo poćwiczyć teoretycznie też możesz poćwiczyć. To ci zaraz pójdziemy tu na bieżnię. A, Roma ćwiczy. Mhm. No dobra. No to później, jak Roma już se poćwiczy. To czekaj, włożysz to do pralki. Włączymy se pralkę. Tak, dobry chłopczyk, upierz ciuszki i potem skorzystaj i dopiero będziesz mógł iść i ćwiczyć. Eustachy to przyjazny zwierzak. Zawsze cieszy się z poznawania nowych simów. No wiem, bo Eustachy to jest dobra mordka. Mała kocia mordka. Merkuria, ty się tutaj zacieśniaj więzy z Maricą, bo widzę, że Marica to jest twoja best psia psia. Jak ona tańczy!
Jezu, Marica, ty ewident, ewidentnie tu próbujesz, widzę, startować do Cieśka, ale on jakoś cię tak nie, nie tego. Cieszysław, powiedz, że narzekaj jej na zajęcia. Jezu, Dziesia! Czy coś umarło w tym kiblu? Wyczyść to. Szósty poziom gotowania Roma osiągnęła, fajnie.
A break Lemtim.
Arti? Arti, bo zaraz się w łóżko zlejesz. Jak się wysikasz, moja droga, to idź sobie od razu. Boże, gdzie ty miałaś iść?
Khalifa.
Eee, b, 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 co ja chciałam? Aha, biega, biegać na bieżni. To nie pobiegasz sobie na bieżni, bo tu ojciec biega, znaczy ojczym. To po prostu sobie biegaj, by oczyścić umysł, bo jesteś mega spięta. Dlaczego? Oczekiwanie na list akceptacyjny. No mam nadzieję, że się dostaniesz, kurde, chociaż z tymi ocenami to myślę, że masz to jak w banku. Chciałabym w ogóle, żeby Artemia się jeszcze czymś zainteresowała tak poza tym. Zastanawiam się nad tym, czy nie mogłaby faktycznie sobie malować tych obrazów tak hobbystycznie i sprzedawać. To by było coś. Cieszysław, ty odrobiłeś tę lekcję? Praca domowa ukończona w pięćdziesięciu procentach. No to mordo mała, no odrabiaj te lekcje. Roma, jak koty potrzebują ludzi i potrzebują, zaproponuj mu przyjaźń, potrzebują jakiejś czułości, to możesz się z nimi pobawić. Jesteś tutaj ogniwem dodatkowym w tym domu, które, że, że tak to ujmę, nie jest jakby głównym simem. Ja nie mogę z wami. Jak to dobrze, że w czwórce nie ma karaluchów, bo jakby były, to byście już po prostu poumierali przez chorobę od karaluchów. Ciumcie. Brudasy, śmierdziuchy. Po prostu charakterystyka rodziny Wazowskich. Kłócą się, śmierdzą, ale są mądrzy, chociaż tyle. Znaczy, dobrze wykształceni, o, bo mądrzy nie są. Nie, nie. Artemia, Arte, Artemia, co ty robisz? Nie, nie, już, już się ogarnij. Nie ma hiperte... Nie, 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 nie. Wracaj. Wracaj do domu i weź, kurde, prysznic. Przegrzanie się na śmierć. Boże, gro, nie strasz mnie. Nie strasz mnie, błagam. Za to Dziesia możesz iść biegać dalej. Energiczny jogging. Tak, i zadzwoń jeszcze, zaproś Klemę. Gdzie jest Klema? Tu będzie Klema. Klementajna. Gdzie jest Klementajna? Tu jest Klementajna. Zaproś. Zaplanuj wizytę z noclegiem. Nie, wizytę z noclegiem nie, ale zaproś do spędzenia czasu na parceli. Wszyscy tańczą. Błagam was po prostu. Nie będziecie tańczyć, tylko se usiądźcie. Ty usiądź i ty se też usiądź. I sobie obejrzyjcie razem film.
Jakiś simder albo coś. Marica, Marica, wypieprzaj stąd po prostu. Ja cię co chwilę tu widzę w tym domu. Aha! A co ty masz jakiegoś crusha na Maricę? Mary? Mary? Za wcześnie by to stwierdzić na pewno, ale zdecydowanie coś może z tego wyniknąć. No to otóż nie, nie może. Merkuria, jak już przy okazji se siadłaś, to możesz koty zganić za skakanie po blatach. Ojejku, pociesz go. Nikogo nie lubię tak jak ciebie, mu powiedz. Jesteś super ojczymem. Jakby nasz ojciec to pajac, a ty jesteś super. Przekonaj do kąpieli, możesz go przekonać do kąpieli. No i dobra, to ci się zaliczyło, to już powinnaś być spoko absolwent przed terminem. Z pewnością nabierze teraz rozpędu. No ciekawa jestem.
Wambi boy Yambalala.
Ciekawa jestem. Jak to z tobą będzie, Arti? Z Merkurią się bardzo nie lubicie. Ale jeszcze to nie jest jeszcze ten poziom. O, analiza i dyskusja. O co się kłócicie znowu, no? Wy...
Kobani. Jessene.
Powiedz jej, że jest głupia.
Noi Guma.
Skrzycz ją. Każ jej sprzątać, bo kurde nic nie robi. Wiecznie wy sprzątacie. Arti, możesz sobie zjeść jeszcze. To by nie było takie głupie. Zjedz sobie chleb bez laktozy. Słucham pana. Kto to jest? Chude! Idź sobie stąd! Co ty robisz w ogóle? O co tu chodzi? Co to są za ludzie? Co to są za ludzie? Ej, jakby... Wynocha mi stąd! Won! Ej, no co? Jakiś obcy typ się położył obok Romy. Ej, co jest? Co to jest jakiś zjazd kelnerów, czy... Kle... Klema, kogoś ty przyprowadziła nam do domu, ty wariacie? Jacyś kochankowie twoi? Przyszli sobie, ten się wpakował obok Romy, w ogóle myślał, że nikt nie zauważy, a on nie uczy w szkole chyba? What the... Co to było w ogóle? No cześć Arti, czy, znaczy cześć Klemusia, cześć, marudź o niesprawiedliwości życia, ale przede wszystkim komplementy, czułość, nie, czułość, obejmij czule Clementine, rodzinnego całusa jej daj.
Amki have
Przyjazn-, no w przyjaznej, ale gdzie to będzie? Aktywności, czułość, głębokie zamyślenie? Spróbuj pocieszyć, tak. Cieszysław. O, Ciesiek się obok Romy położył, jak słodko. I sobie śpią.
A ty jej śpiewasz? Pośpiewała cioci. Pochwal ją szczerze. Możesz jej jeszcze poschlebiać, powiedzieć jej, że ją bardzo lubisz. Gdzie to jest? Pomóż naprawić złe relacje z, z Sylwestrem, z Kibą i z tą Majko Edą, czy jak ona tam? Przyjazne? Nie. No przyjazne, tak. Popisuj się, nie. Głębokie zamyślenie, nie. Pomóż naprawić złe relacje z Mariko, o.
Varanoi. Dabishi Sleka.
I właśnie, w ogóle Artemia, jakie ty masz... Etapy to mnie nie interesują. Maniery masz na maksa. Super. Tą odpowiedzialność by ci trzeba teraz było uskutecznić, bo jakbyś miała odpowiedzialność... Oj, rozstrzyganie ko- konfliktów jeszcze! Dobre! Przyznaj się do marzeń o obiekcie uczuć, też jej możesz ten... Kurde, jakbym chciała, żeby ona... Ale nie dobiję jej tego do jutra. Bo co to jest rozstrzyganie, przepraszając innych, godząc się pokutni. No nie. No to ona nie może, kurde, a chociaż... No mogłaby w teorii przeprosić Merkurię, bo jest dobrym, dobrym ziomkiem. Bo ja bym bardzo chciała, żeby miała to rozstrzyganie konfliktów. Artemia, ty jesteś, ty jesteś po prostu, jesteś bossem, nie? Dobra, weź jeszcze entuzjazmuj się sprawnością fizyczną, ożywiona rozmowa, pokaż jej zdjęcia. O, moment, zapytaj, jak minął dzień. Zosia, ja wiem, że cię rozrywa po prostu i chcesz mieć kotki, ale to nie jest dobry moment. Co? Nie pij tej wody. Tylko idź se porządnie zjedz. Bo będzie znowu milion szklanek nastawiane wszędzie. Gdzie żeś odstawiła? Dziesia, matko jedyna. Idź weź prysznic. I nie narzekaj. Ty, ty już wstań, bo już żeś się wyspał. I ty zrób tą jajecznicę z bekonem, bo przecież uga buga! Jajecznica z bekonem. La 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 la. Mniam. Merkuria, może byś wstała łaskawie, bo ty zaraz idziesz do szkoły. Weź se usiądź. Dziesia, ty tak samo se usiądź. O, Cieszysław powrócił. Ciesiek, to nie, nie gotuj już, nie gotuj, bo już wystarczy, ale możesz wypolerować do perfekcji. Czemu ty uciekasz? To weź sprzątnij. I już łaskawie możesz ją przeprosić. Gdzie to jest? Czułość? Nie. Komplementy? Nie. Narzekania? Nie. Pasje? Nie. Plotki? Nie. Więcej op- nie. O, rzesz.
Six hours later.
Dobrze, i teraz Artemia, skoro jest piętnasta czternaście, to na godzinę szesnastą Yy, urodziny. Albo na siedemnastą zrobimy, bo jeszcze torta musicie upiec. Jubilat, jubilatka, Artemia i Cieszysław, taka sytuacja i goście tak, wszyscy poza rodzicami. <laughs> Czyli tak, Roma, Gabriel, Piotrek, Odet, Eryk, Sonia, Robert, Frida, Al, e, Alina, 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 Mizuki, ty jesteś młodym dorosłym chyba, Mariko Fujita, Hubert, kto tu jeszcze? No Marica niech se przyjdzie, Molly Prescott, no Merkuria też przecież, bo, bo, bo przecież ona by zwariowała. Żywieniowca nie potrzeba, miksologa, niech Mizuki będzie miksologiem i, i tyle. I <laughs> to miejsce, gdzie jedziemy, to jest klub nocny, tak, o bardzo <laughs> fajnej nazwie. <laughs> A jak na razie wygląda to tak, i co, na osiemnastą nie można, to na siedemnastą, tak, super, dobrze. I teraz Artemia, pieczemy torta. Zosia, nie będzie żadnego rozmnażania. Na razie nie planuję. Dobra, Arti, rób torta, może być ciasto czekoladowe. Cieszysław gra. Granko, granko. Możesz grać. Merkuria osiągnęła trzeci poziom gotowania. Tak z czapy, ale no okej. Ty jesteś dalej bardzo skrzywdzona. Właśnie, Artemia, pokaż no te, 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 te. Zaliczasz się, nie zaliczasz się jako odpowiedzialna? Czy zaliczasz? Błagam, powiedz, że zaliczasz. Ale to rozstrzyganie konfliktów. Nie ma, nie ma co, musisz ją przeprosić. Ja wiem, że bardzo tego nie chcesz, ale trzeba to zrobić. Pogawędka, popraw humor. Chwila, moment, stop. Jezus, koty! Narzekania, komplementy, czułość? Nie. Więcej. Pogawędka, poznaj, popraw humor, więcej. Nie ma przeproś. Dlaczego nie ma przeproś? Wychwalaj, nie. Działania? Nie. Zabawne. Spróbuj pocieszyć. Zrobiłaś tego torta? Dobra, już zrobiłaś. To zaraz pójdziemy. Gdzie wsadziłaś? Do wyposażenia? Pokaż, bo ja muszę, ja muszę wiedzieć. Tak, okej. Co to jest? List dotyczący stypendium. O, to chyba do ciebie. To se weź. I tu jest co? List akceptacyjny, tak samo, też se weź. No to fajnie. Możesz go przeczytać albo coś? Otwórz. Z przykrością informujemy, że Cieszysław nie otrzyma stypendium ze sportu. Jak to nie otrzymasz stypendium ze sportu? Ale Koperdel moim domem otrzymasz, to dobrze. I co? Otwórz. No to już było. Czytaj.
List akceptacyjny, no to super, no i on się dostał, o proszę bardzo, na informatykę na Foxbury się dostał. Na prestiżowy, także czadowo. Dobra, może byście poszli na, na wydarzenie. Jezu, Eustachy, co?
Misoda Sabarano?
A ty możesz ją przeprosić, bo to... Aha.
Shabashu Kanumi. Bluff. Phinia Payson.
Ale ty jej nie możesz.
Yumpa Watanabe.
Kpij ze smutku. No i ona nie będzie. No, no nie, a ja bym tak chciała, żeby była tą mediatorką.
Wata Zarsp.
Dobra.
No.
W nosie, może jeszcze się z kimś innym uda. Jedziemy! No i dobrze, i zaraz się impreza zacznie, bo jest prawie, że siedemnasta. To możemy tutaj od razu popioły puścić. O nie, to jest takie złe, ale dobra. Aj, beka z tego baru. Znaczy z tego klubu w sumie. Dobrze, czy mamy tutaj przyjęcie? Zaczynajmy, tak. Czy mamy tutaj kogoś, komu możemy pozwo- jakby pomóc rozwiązać konflikty? Mamy tort. Jest i tort, jest i on. Tu jest ty Tymon? Tytus. Okej. Gdzie są nasi goście? Tu idzie Roma. Czy Roma ma z kimś złe relacje? Adoptuj jako opiekun. Nie. Przyjazne. Pogawędka. Popraw humor. Nie. Popisz się strojem. Ploty. Nie. Pasje. Nie. Narzekania. Nie. Komplementy też nie. Głębokie zamyślenie. Czułości. Nie. A może Sonia? Podziękuj za przybycie wszystkim. Tak. Tutaj jakiś ten ziomeczek. Twierdzi, że Eryk jest simoroślą. Nie. Współlokator też nie. Ale no Sońkę by dobrze było tutaj. Bo Sońka ewidentnie wymaga pocieszenia, ale wzbudzić złudną pewność siebie nie. Zabawne. A możesz się powygłupiać z nią. To nie będzie wcale głupie. Cieszysław! Where are you? Show yourself. A tu jesteś. Dobrze. Przyjazne powitanie tej pani zrób, tej pani tak samo przyjazne po... Nie, weź płatny urlop tam. Dzisiaj urodziny, Biba dzisiaj. Artemia, może by tak z Sonią coś tutaj więcej. Nie, nie idź sobie, gdzie jest. No dobra, to coś innego. Więcej opcji. Zabawne, wygłupy. Też możesz poparodiować z nią innego sima. A potem wyciągniemy torta. W sumie to już nawet teraz możemy wyciągnąć torta, tak. W ogóle zapomniałam wam powiedzieć, że ja ten odcinek nag- nagrywam drugi raz. Tak teraz mi się przypomniało. Bo ja go nagrywałam wczoraj, czytaj w piątek, a dzisiaj jest sobota.
I y, połowa odcinka się nagrała bez dźwięku, dlatego że ja bardzo mądrze musiałam na chwilę wyjść i wyciszałam mikrofon i go nie odciszyłam. Tak, także już cechy dla Artemii mam wybrane. I zaraz się, zaraz wam powiem, co to za, ce- za cechy są. No więc, jeżeli chodzi o Artemii aspiracje, Artemia będzie przyjaciółką świata. Tak, a jeżeli chodzi o jej cechę, to ja jej wybrałam, że była nie rodzinna, nie towarzyska, tylko wierna. Tak. Wierni simowie cenią swoje związki i w pełni się w nie angażują. Nieistotne, czy to przyjaźń, romans, czy współpraca. Nie lubią kłamać i oszukiwać, ponieważ zaufanie bliskich ma dla nich ogromne znaczenie. Dla mnie ta cecha u niej też ma ogromne znaczenie. Ale tego dowiecie się kiedy indziej. <laughs> Dobra. I jakby dawaj torta. <clears throat> Bo ja już widziałam twoją minę, Przemysławie, jak się na to patrzysz, na tego torta. Nie, nie. Tak. I dodajemy świeczki urodzinowe po raz drugi. Co się dzieje? Tylko nie rodzina, przebywanie w pobliżu rodziny. No ja wiem, że z Merkurią jesteś nie, nie za bardzo. To w takim razie Cieszysław, dodaj świeczki. Tak. I Ciesiu dmuchamy. Znowu imp- impreza. Jej, dmuchanko! Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Przekręć się, przekręć się, je, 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 je. Super. I Cieszysław standardowo to, co miał, czyli ekspert komputerowy. A tutaj mu się wczoraj wylosowała cecha, że jest rodzinny. Także już nie będę losować drugi raz, bo bez sensu. Wylosowało mu się, że jest rodzinny, to jest rodzinny. Zadanie, wspólna promocja ro- e- lokalu, tak, okej. Haboborfnabu. No to super, to se szamajcie torta, weź kawałek, tak. I Artemia też weź, weź sobie kawałek. Merkuria też weź sobie kawałek. A Cieszysław, jak skończysz jeść, to weź sobie Romę tutaj na stronę. To jest ten time, żeby oświadczyć się Romie. Jas, jas, jas. Roma, ja cię kocham, wyjdź za mnie. O mój Boże, Cieszysław, oczywiście, że tak. Och, jas. Bądź mój. O, dziękuję. O, tak cię kocham. Idealnie na zakończenie odcinka, proszę państwa. Możecie sobie teraz potańczyć, zatańcz wolny taniec. Gdzie jest Roma? Tak. Tam jedna wielka Artemia.
Artemia, co? No to miałaś torta zjeść, no. Zamów sobie coś. Zamów jedzenie b, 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 hamburgera wegetariańskiego. O jas. No i dobra, misiaczki, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Nasze misie pysie już dorosły, tutaj impreza trwa w najlepsze. Apoloniusz się nie zjawił, co niestety sprawia, że jest mi bardzo przykro, bo w, przy okazji tego odcinka piątkowego, jak go nagrywałam, to Apoloniusz przyszedł i tutaj była Wiksa z Apoloniuszem, a raczej z jego duchem. I trochę, trochę mi smutno właśnie, że go teraz nie ma. Ale tak, następne odcinki przyniosą bardzo dużo zmian, bo tu będzie ślubik z Romy i tego, i Cieśka. Zastanawiam się, czy robić jakieś spotkanie rodzinne, zobaczymy, bo tam on ma chyba nie najlepsze relacje z jej ojcem. Znaczy wiem, że Artemia na pewno nie lubi się z ojcem Romy, a jak to z Cieśkiem, tego nie wiem. Zobaczymy, ale ja go bardzo już chcę wypchnąć szybko z domu, bo już jest za dużo ludzi i ja już głupieję. No i tak, zobaczymy, bo może w przyszłym tygodniu uda mi się zrobić więcej niż jeden odcinek w końcu, dlatego że tak jak wam mówiłam, ostatnio jestem mega zarobiona i to wszystko jest tak na, na szybko po prostu też kręcone, bo no trochę czasu mam zajęte, ale nie szkodzi. Jeżeli wam się podobało, to koniecznie zostawcie lajka, dajcie suba, wbijajcie na moje media społecznościowe, między na Facebooka, Instagrama, Tumblra oraz Discorda, bo tam się dużo dzieje. Ja pozdrawiam was ciepło, trzymajcie się, pa!